Druga edycja znów cieszyła się zainteresowaniem. Wpłynęło ponad 67 prac i dzisiaj tych najlepszych wyróżnimy, nagrodzimy, zachęcając, tak jak powiedziałem na początku, do promowania rodzimej żywności, rodzimych produktów.
Wielka zwyciężczyni. Wielkie brawa dla Zuzanny z Rośla. Tymczasem zapraszamy do nas Agatę Gole, miejsce drugie. Jury przyznało również nagrodę specjalną i tą nagrodę specjalną jury otrzymała Nina Gizowska. Serdecznie gratulujemy i zapraszamy do nas. W tej kategorii, proszę Państwa, była tak wielka konkurencja i tak wiele wspaniałych prac, że przyznano także 10 wyróżnień.
To konkurs, który ma za zadanie promować lokalne świętokrzyskie produkty, szczególnie te ekologiczne, nasze produkty, które mogą być świetną marką województwa świętokrzyskiego, które mogą wspaniale promować nasz region, ale także z których dochód trafia do budżetu także naszego regionu.
Antonina Kabała i Maja Kasińska ex aequo pierwsze miejsce. Sami Państwo widzą, że ta walka była bardzo zaciekła, ale też poziom bardzo równy. Miejsce drugie przed nami ex aequo zajęły je Eliza Kwiatkowska i Lena Jabłońska. Serdecznie gratulujemy. Miejsce trzecie. Zapraszam już w tym momencie do nas Aleksandra Kaniowska i Maja Wróbel. Serdecznie gratulujemy. Oto wszyscy zwycięzcy i wyróżnieni w kategorii klas 4-8. Wielkie brawa dla nich wszystkich.
Region świętokrzyski to nasz region, to miejsce, gdzie mieszkamy i myślę, że przez taki również konkurs jak dzisiejszy to jest budowanie raz marki naszego województwa, w jakiś sposób się też Państwo do tego przyczyniliście, ale jednocześnie budowanie tego naszego lokalnego patriotyzmu, bo to też jest ważne w takim działaniu.
Gratulujemy serdecznie.
I jak to naszym wudekowskim zwyczajem, dziękujemy Państwu bardzo i zapraszamy na kolejny artystyczny upominek od nas.
A tu świat jak zdrowy sad. Tyle róż, orzechów, gwiazd. Czy przed burzą zawsze, zawsze jest tak pięknie, tak pogodnie?
Wielkie brawa, proszę Państwa, dla tej niezwykle trudnej grupy klas ponadpodstawowych. Tu również wspaniałe prace, które naprawdę cieszą oczy. Wielkie brawa dla wszystkich nagrodzonych i wyróżnionych. Serdecznie gratulujemy.
Dobry, bo polski, dobry, bo świętokrzyski. Warto promować nasz region, warto kupować produkty, szczególnie żywność naturalna, ekologiczna. W dzisiejszych czasach to jest absolutna rzadkość. Dobry, bo polski, dobry, bo świętokrzyski. Kupujmy świętokrzyskie produkty.